Mam przyjemność powitać Państwa na pierwszej edycji gali Lesaffre Prestige Group.
Mówimy dzisiaj o społecznej odpowiedzialności biznesu. Specjalnie zaproszeni goście będą dzisiaj przybliżać Państwu aspekty związane z tym zagadnieniem.
Dziękuję Państwu za uczestnictwo w naszym programie, jakim jest Lesaffre Prestige Group. Dzisiaj czeka nas wiele atrakcji, ale też tematów merytorycznych.
Firma Lesaffre w 2011 roku otrzymała tytuł Dobroczyńcy Roku. Jest to wyjątkowy konkurs, ponieważ to jest nagroda tych organizacji społecznych, czyli beneficjentów, wszystkich osób, które korzystają ze wsparcia.
Panie i panowie, nadszedł ten najważniejszy moment wieczoru, czyli moment, w czasie którego uhonorujemy tych, którzy potrafią się dzielić.
Dzięki naszej współpracy i Państwa zaangażowaniu udało nam się zgromadzić kwotę ponad ćwierć miliona złotych.
Wow, brawo!
To dzięki Państwu wspólnie zrobiliśmy coś dla naszego otoczenia, a w tym otoczeniu dla osób, które tego najbardziej potrzebują.
Drodzy Państwo, wspólnie możemy współpracować, osiągnąć więcej i pomagać i wpływać na nasze otoczenie. Dziękuję Państwu.
Ta idea, która tutaj dzisiaj znalazła swój finał, jest nam bardzo bliska.
Ta jaskółka jest dowodem na to, że w swoim zawodzie czuję się dobrze.
Chciałbym serdecznie podziękować za tę statuetkę.
Mam nadzieję, że w przyszłości uda nam się ponownie znaleźć na takiej gali.
Dzięki firmie Lesaffre za umożliwienie uczestnictwa w tak szczytnym przedsięwzięciu.
Dziękuję bardzo i gratuluję Lesaffre'owi pomysłu.
Składam serdeczne podziękowania za to, że mogliśmy wziąć udział.
Mam zaszczyt teraz zaprosić tutaj do nas na scenę Ewę Błaszczyk.
Bardzo serdecznie dziękuję, dziękujemy. Fundacja Akogo, nasi podopieczni, ci wszyscy ludzie, którzy z nami współpracują.
Drodzy Państwo, czas na licytację. Proszę, czekam. 5,5 po raz trzeci. 1000 złotych, 7,5, 13 tysięcy, 3,5 tysiąca, 7 tysięcy po raz trzeci, 3 950, 1000 po raz trzeci.